Polityka rzadko zaskakuje tak bardzo, jak to się zdarzyło w ostatnich dniach, ale dobrze. Ja powiem od razu, że to jest dla nas Polaków dobrze. Akurat w idealnym momencie Mateusz Morawiecki się znalazł w Stanach Zjednoczonych, bo może nie jest prawdą to, co pisał tygodnik Wprost, że Kamala Harris, z którą najpierw tam rozmawiał wiceprezydent Stanów Zjednoczonych, była przerażona zachowaniem prezydenta Francji Macrona. Może to jest jakieś przesadne określenie, chociaż wobec Kamali Harris być może nie jest przesadne, kto obserwuje jej działalność publiczną. Ale w każdym razie na pewno wywołało to wielki szok i zdziwienie w Stanach Zjednoczonych. I w tym momencie bycie akurat w Ameryce jest to dobry pomysł. Oczywiście przypadkiem tak wyszło, ale mam nadzieję, że pan premier tego nie schrzani, skoro już tam jest w takiej właśnie chwili, kiedy, kiedy to prezydent Francji postanowił <laughs> wymierzyć siarczysty policzek Stanom Zjednoczonym. No, może nie tak, bo może to nie była obraza osobista, ale tym bardziej przez to bolesna. Po prostu Macron pokazał, że Francja zamierza być wrogiem Stanów Zjednoczonych, a co najmniej zamierza być takim małym sabotażystą w jej polityce. Państwo się domyślają, o czym mówię, ale ja przypomnę. Prezydent Francji pojechał do Chin razem z kawalkadą sześćdziesięciu biznesmenów, szefów rozmaitych największych koncernów państwowych i prywatnych, co zresztą w takich krajach jak Francja czy Niemcy już nie ma żadnego znaczenia, czy jest formalnie państwowe czy prywatne, bo wszystkie wielkie koncerny są na swój sposób państwowe, czy może państwa tamte są w, na swój sposób w rękach wielkich koncernów, a nie, a nie demokratów, a nie demokratycznych wyborów. Ale to zostawmy sobie na inne rozmowy. Pojechał tam z kawalkadą tych biznesmenów dopraszać się o jakieś pieniądze w Chinach. Bardzo to przypominało wizytę, przynajmniej mi się skojarzyło, bo nie czytałem, czy inni też mieli takie skojarzenie, wizytę, którą na chyba rok przed wojną składał Macron w Petersburgu, płaszcząc się właściwie przed Władimirem Putinem, żeby pozwolił francuskim firmom robić interesy na szelfie po odsłoniętym biegunie północnym, ponieważ ocieplenie klimatu sprawia, że biegun jest coraz łatwiejszy do eksploatacji. Są tam ogromne zboża rozmaitych minerałów, nietknięte jeszcze łopatą człowieka, a Rosja rości sobie pretensje do tych terenów. Jeszcze nie wiadomo, czy te pretensje zostaną uznane przez tych, którzy naprawdę rządzą światem, ale, ale ona sobie te pretensje rości i już wtedy Emmanuel Macron tam jechał całować Putina w dłoń, żeby pozwolił Francuzom z tego tortu troszeczkę uszczknąć. Dokładnie w tym samym celu właściwie pojechał do Chin, żeby Chińczycy zapewnili francuskim firmom pieniądze. Co jest swego rodzaju polonizacją, muszę powiedzieć, przywódców Francji i Niemiec. Znaczy Francja widać wyraźnie nie wyobraża sobie już tego istnienia samodzielnego.
Tylko nie chce być klientem Stanów Zjednoczonych, woli być klientem Chin. Dlaczego nie chce być klientem Stanów Zjednoczonych, skoro ma do wyboru tylko Chiny, skoro Ameryka jest krajem demokratycznym, skoro, skoro Chiny są straszliwym reżimem łamiącym prawa człowieka? No to jest pytanie, na które Emmanuel Macron nie musi otwarcie nigdzie odpowiadać, bo nikt się go nie odważy za to zapytać, o to zapytać, a jakby go zapytał, to też by pewnie wykręcił się jakimiś paroma formułkami. Niemniej ogłoszenie na dworze cesarza Chin i potem powtórzenie tego po powrocie we Francji, w Europie, że zdaniem Francji Europa powinna zachować strategiczną neutralność, uwaga, bardzo ważne pojęcie, strategiczna neutralność, neutralność yy, powinna być strategicznie neutralna wobec konfliktu amerykańsko-chińskiego, to jest naprawdę deklaracja niezwykle zmieniająca całą politykę. To jest tak, jakby Amerykanom, których każde dziecko wie, że ich największym wyzwaniem, największym wrogiem w tej chwili są Chiny, że Chiny dążą do y, światowego y, przywództwa, do światowej hegemonii, do statusu mocarstwa numer jeden na świecie, który będzie rozstawiał y, pionki po, czacho- po szachownicy i musi w tym celu posunąć Amerykę. Tak jak swego czasu Ameryka, wykorzystując drugą wojnę światową i Hitlera, posunęła Wielką Brytanię, usunęła ją ze stanowiska y, tego, tego mocarstwa numer jeden. To jest zresztą strasznie ciekawa historia, proszę Państwa. Może temat na osobne spotkanie, bo amerykańscy historycy już troszkę zostali uwolnieni z gorsetu politycznej poprawności, która przez pięćdziesiąt lat po tak zwanym V-Day następowała i, i, i ta prawdziwa historia drugiej wojny światowej, w której Roosevelt od samego początku widział okazję do zmiany światowego ładu i dlatego jeszcze przed, przed trzydziestym dziewiątym rokiem umizgiwał się do Stalina, a, a po trzydziestym dziewiątym roku, a przed czterdziestym pierwszym przybrało to już formę bardzo realnych obietnic pomocy, która potem była realizowana w Murmańsku. To, w jaki sposób rękami Hitlera zmienił wtedy Roosevelt porządek świata, w jakiś sposób przypomina to, w jaki sposób, w jakiś sposób przypomina to, jak teraz Chiny zmieniają porządek, czy próbują zmienić porządek świata i wyjść na pozycję mocarstwa numer jeden, używając do tego Putina, wariata, który, szczerze mówiąc, Hitlera w licznych swoich zachowaniach przypomina niemalże do szczegółów, ale to znowu temat, który wymagałby osobnej dygresji, osobnego rozwinięcia. Myślę, że będziemy o tym jeszcze rozmawiać. W tej konfrontacji, którą Ameryka przedstawia jako konfrontację demokracji z zamordyzmem, konfrontację wolnego rynku z feudalizmem chińskim, nowoczesnym, ale przecież feudalizmem, Francja się wyłamuje. Dlaczego się wyłamuje? Konkretnie, znaczy są dwie możliwości. Pierwsza jest, że Macronowi odbiło.
A druga, że jednak ma jakieś powody i że to, co zrobił, zrobił celowo, mimo że wiedząc o tym, że no to naprawdę no w, w sytuacji tej, która jest w tej chwili, jeżeli Francja oznajmia, że Francja i w ogóle cała Unia Europejska powinna być strategicznie neutra-, neutralna wobec konfliktu chińsko-amerykańskiego, to jakby podszedł do Joe Bidena i go za ucho wytargał gdzieś tam. Może nie, nie zabolałoby to Bidena, ale byłoby bardzo wyraźnym sygnałem i deklaracją. I takim sygnałem i deklaracją jest jeszcze ukonkretnienie tego, że Unia Europejska powinna zajmować neutralne stanowisko wobec przyszłego ewentualnego konfliktu zbrojnego między Stanami Zjednoczonymi a Chinami o Tajwan. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, co to jest Tajwan. Formoza, malutka wysepka, ale na tej malutkiej, wysep-, malutkiej wysepce, co umyka czasami ludziom, którzy o tym piszą i mówią, produkuje się sześćdziesiąt procent światowych półprzewodników. sześćdziesiąt procent światowych, światowej produkcji półprzewodników. A półprzewodniki to jest trzeci w tej chwili na świecie produkt, który jest najbardziej sprzedawany. Największy jest obrót, największe to przynosi pieniądze i najbardziej strategiczne to jest. Pierwsze są oczywiście ropa naftowa i ropopochodne, benzyny, wszelkiego rodzaju paliwa. Drugie produkt najlepiej się sprzedający to są samochody. Trzeci właśnie półprzewodniki, na których się opiera cała rewolucja zwana przez Klausa Schwaba czwartą rewolucją przemysłową. Przy czym y, półprzewodniki absolutnie kasują wszystkie inne branże, jeżeli chodzi o inwestycje i o tempo rozwoju i tempo wzrostu tego wolumenu sprzedaży. Także bliska jest chwila, kiedy nie będą trzecim, tylko będą pierwszym najlepiej sprzedawanym, czyli najbardziej pożądanym produktem na świecie, bez którego nie ma nic, najbardziej strategicznym. To nie jest nowa sytuacja, ponieważ jest jeszcze i takie uwarunkowanie, że tu polecam jeszcze raz książkę. Ja muszę o niej zrobić osobny wykład i on będzie, ale tylko wspomnę. Williama Pitrona o Wojna o metale rzadkie, aktualizowana, pierwsze wydanie dwa tysiące osiemnasty, ostatnia aktualizacja, przynajmniej w tym wydaniu, to jest stan z kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. W największym skrócie, bez metali rzadkich nie ma żadnych technologii, które są uważane za technologie zielone tak zwane i na tej zasadzie wpychane. One nie są zielone, ja wielokrotnie tłumaczyłem, że one bardziej niszczą środowisko niż, niż te tradycyjne technologie, tylko niszczą je na inne sposoby. No ale tak jak Ameryka swoją konfrontację z Chinami uzasadnia starciem demokracji z totalitaryzmem, zgodnie zresztą z kolejnami w których była, kiedy wygrywała ze Związkiem Sowieckim, to tak samo Europa swoją strategiczną neutralność i swoją osobność polityki chce motywować ratowaniem planety. Nic nowego, prawda? Ale do tego ratowania planety trzeba mieć przede wszystkim metale ziem rzadkich. Nie ma magnesów elektrycznych, nie ma żadnych układów, prawda, scalonych, nie ma żadnej elektroniki, nic, nic nowoczesnego, już nie mówiąc o wiatrakach czy fotowoltaikach, bez tych pierwiastków, które są szalenie trudne do uzyskania, szalenie drogie i głównie wydobywane w Chinach. Dlaczego są wydobywane w Chinach? Bo Chiny zainwestowały, poniosły wielkie koszty, niszcząc swój kraj po to, żeby je wydobywać. Na przykład Francja, która według Williama Pitrona, według danych przez niego zebranych, leży na wielkich złożach bardzo cennych pierwiastków, nie odważyła się ich wydobywać, ponieważ oznacza to potworne szkody ekologiczne, wyludnienie, wystepowienie całych wielkich obszarów, na co oczywiście zachodnie społeczeństwa by się nigdy nie zgodziły. W związku z tym yy, Francja, Niemcy i inne kraje, Ameryka też, wolały kupować te wszystkie surowce od Chin. No i teraz Chiny, kosztem tego, że spustoszyły ogromną część swojego terytorium, ale to chrzanią, trzymają Zachód za, no, za te półprzewodniki. Jak jeszcze zajmą Tajwan do tego, a są w stanie zająć Tajwan, bo eksperci wojskowi powiadają, a flota bliskiego zasięgu, nazwijmy to siły zbrojne bliskiego zasięgu Chin są takie, że jak wchodzą na Tajwan, to Ameryka im nie jest w stanie przeszkodzić. Tajwan też im nie jest w stanie przeszkodzić. Krew się poleje, oczywiście będą walczyć dzielnie, ale raczej przegrają, bo Chiny mają większy potencjał. Pytanie, co się będzie dało, działo dalej. No bo na przykład siedemdziesiąt procent energetyki chińskiej to są węglowodory głównie z Zatoki Perskiej, więc jak się jeden, nawet przypadkiem jeden statek w poprzek zatonie cieśniny Ormuz, to Chiny leżą i kwiczą. Więc dlatego nie są takie znowu chętne do tego, ale powolutku, pomalutku od ruskich ropy naftowej nie ściągną, jeżeli ktoś to powiedział w tej chwili, ponieważ nie ma którędy, bo nie ma rurociągów, nie ma, nie ma infrastruktury. Pewne niewielkie ilości oczywiście ściągają, kupują, ale, ale to nie jest strategiczne na razie, bo może być, może być to strategiczne. Więc być może pan Macron uznał na przykład, że po pierwsze Chiny trzymają Europę za metale rzadkie, w związku z tym w ogóle Europa już nie może do nich podskakiwać, bo to się dla niej źle skończy. Po drugie, Chiny zaraz będą trzymać jeszcze Europę za półprzewodniki, jak zajmą Tajwan, a może za trzy lata, może za pięć, ale albo może nie zajmą oczywiście Ameryka, zanim Chiny uniezależnią się od y, uzależnienia rozmaitego, bo to nie tylko kwestia węglowodorów, ale zanim Chiny zapewnią sobie autarkię, która daje możliwość akcji zbrojnej, y, to do tego czasu Ameryka się może też dozbroić y, i, i to nie jest takie przesadzone.
przesądzone. Ale być może Francuzi uważają, że to jest przesądzone i trzeba rozmawiać z przyszłym zwycięzcą. Myślę, że najbardziej, najbardziej to yy, tym argumentem Macrona jest to, że na bieżąco może z Chin dostać jakieś rozmaite pieniądze, kontrakty dla tych firm francuskich, żeby poprawić rozpaczliwą sytuację francuskiej gospodarki. Bo próbując ją poprawić reformami, nawet tak jak umiarkowanymi, jak skrócenie Francuzom wieku emerytalnego, a obniżenie go i tak do poziomu nadal najwyższego w całej Unii Europejskiej po tych obniżkach, po tych podwyższeniu, przepraszam, chodzi o to, żeby oni dłużej pracowali, ale nawet po tej reformie Macrona będą pracować krócej niż ktokolwiek inny, ale i tak widzieli Państwo, co się działo wtedy. Może Macron uważa, że nie ma innego wyjścia niż jechać w porę z hołdami do Chin. Być może, być może też jest w tym oczywiście taki element symboliczny. Francja zawsze wierzgała bardzo przeciwko Ameryce. To nie jest żadna tajemnica. No, dwa razy Amerykanie uratowali im D, bo Niemcy by ich, prawda, wypędzili do Atlantyku. Dwa razy byli wyzwalani przez Amerykanów. Takich rzeczy się nie wybacza. siedemdziesiąt procent Francuzów, tak jak siedemdziesiąt procent Niemców pytanych, co jest najgorszym państwem na świecie i co jest największym zagrożeniem, zawsze wskaże swojego największego sojusznika, czyli Stany Zjednoczone. Macron by się chciał czuć jak drugi de Gaulle. De Gaulle, głupi pętak moim zdaniem, niektórzy żyją wielkim jego kultem. Głównie się tym zaznaczył, że właśnie żyjąc z łaski Ameryki ciągle jej robił na złość i, i jak mógł pomagał Związkowi Sowieckiemu. Oczywiście nie przekraczając pewnej granicy, żeby w końcu Amerykanie się nie wkurzyli za bardzo, ale właściwie cała jego polityka była takim pentackim podskakiwaniem, nadskakiwaniem kolejnym gensekom i robieniem na złość Ameryce, na przykład przez wyprowadzenie z Francji z NATO w pewnym momencie. A, a, a wszystko to po to, żeby zaznaczać swoją mocarstwowość i udawać, że Francja wciąż jeszcze jest mocarstwem. Była tym mocarstwem tak w osiemnastym wieku, no. Kawałek dziewiętnastego już, ale to też tak, tak coraz bardziej. Nawet w dwudziestym wieku już na pewno mocarstwem nie była, ale lubi tak o sobie myśleć, jak wiele upadłych mocarstw. Więc to jest druga hipoteza, być może nie jakieś przemyślane tutaj racje i, i, i kalkulacje stoją za tym mocnym krokiem Macrona, ale po prostu francuskie kompleksy upadłego mocarstwa i żaba se się chce. To jest częste. To jest, za, Zaskoczeni byliby Państwo, gdybyśmy się kiedyś tak przejechali, przejażdżkę zrobili po historii, pokazali, jak wiele rzeczy bardzo brzemiennych w skutki na czele z dwoma wojnami światowymi wywołane zostało nie przez obiektywne okoliczności, tylko dlatego, że elity przywódcze jakiegoś kraju dostały fioła na punkcie ideolo, tak jak dzisiaj na przykład Europa dostała fioła na punkcie ratowania klimatu i ratowanie planety wepchnęło ją w całkowite uzależnienie od surowców, których nie ma, tylko które mają przede wszystkim Chińczycy, no i wiele innych szkód wywołało. W każdym razie jedna rzecz, którą trzeba zaznaczyć, to nie jest jednorazowa akcja, ponieważ w parze niemalże dzień w dzień z tym ogłoszeniem przez Macrona horrendalnego dla Amerykanów postulatu neutralnej, neutralności strategicznej Europy, on został za to wprawdzie skrytykowany, ale też na przykład przewodniczący Rady Europejskiej Charles, Charles Michel, jeśli dobrze wymawiam jego dość banalne skądinąd i częste nazwisko, też poparł, ogłosił, oczywiście my nie możemy być uzależnieni od Stanów Zjednoczonych, nie możemy być klientem Stanów Zjednoczonych, no to, to czyim mamy być klientem? W takim razie tylko Chin, bo, bo nie ma innej opcji, a jeżeli ktoś się sadzi na to, że Unia Europejska będzie mocarstwem równorzędnym z Ameryką i Chinami, no to albo jest idiotą, albo za idiotów ma ludzi, którym takie wizje przedstawia. E, Jednocześnie z ogłoszeniem tego manifestu przez wielu polityków łagodnie skrytykowanego, ale na przykład przez in, innych, takich jak na przykład ten przewodniczący Rady Europejskiej popartego, jednocześnie Francja wykonała taki numer, że zablokowała świeżo zawarty deal na unijne zakupy amunicji dla Ukrainy. Proszę zwrócić na to uwagę. Tam dwa miliony czy ileś, dwa miliardy, przepraszam, które miały być przeznaczone na zakup europejskiej broni i amunicji dla, dla Ukrainy. Nagle się okazało, że Francja ten deal blokuje, bo no właściwie nie wiadomo dlaczego, bo nie, nie postawiła jakichś bardzo konkretnych warunków. Chciałaby tylko, żeby to obejmowało także takie, taką broń, której Ukraina nie zamówi. <laughs> To jest bardzo ciekawe, no bo po co, po co ma Europa kupować dla Ukrainy coś, czego Ukraina nie potrzebuje? No, być może dlatego, że Francja chce to sprzedać. I to dotyczy połowy tej sumy. Na tę połowę sumy postawiła Francja taki warunek, żeby dopisać, że ta amunicja to nie musi być taka, jaką Ukraińcy potrzebują, ale taką, jaką Francuzi potrzebują sprzedać, bo de facto na tym ten kawałek polega. No, delikatnie mówiąc, trudno obronić ten, ten warunek, a drugie, drugie, drugi miliard, drugie pół w ogóle zablokowała, nie mówiąc dlaczego. Po prostu a nie pozwalamy, nie podpisujemy, prośta nas, domyślcie się, o co nam chodzi. Znów może to być przyczyna szaleństwa upadłego imperium, które marzy o tym, żeby się imperium stać znowu, a może jest w tym właśnie Takie pokazanie Ameryce: nie musimy być po waszej stronie. Nie musimy was słuchać w tej wojnie, która się toczy, bo która jest oczywiste dla wszystkich, którzy to obserwują, że jest to tak zwana proxy war zastępcza, to znaczy za pośrednictwem Rosji i Ukrainy walczy Ameryka z Chinami. I tu Unia Europejska powiada, możemy w tym nie brać udziału. A w Ameryce co jest dużym problemem. Jak Państwo wiecie, ja zawsze sprzyjałem republikanom z uwagi na idee, które głoszą, ale w chwili obecnej kampanii wyborczej ciężki idiotyzm panuje po stronie republikanów, głównie jeśli chodzi o kwestie ukraińskie. No, wiadomo, że większość amerykańskich wyborców uważa, że świat składa się z pięćdziesięciu stanów Ameryki i jakiś tam, gdzie małpy skaczą po drzewach, dziczy jakiejś rozmaitej, która jest daleko za morzem i nie należy się to nią przejmować. Ale teraz, jeżeli na od akcję Macrona i jego ogłoszenie, że Europa może być neutralna, Mark Rubio, no dość y, prominentny republikanin z Florydy, odpowiada, to jak tak, to my nie będziemy pomagać Ukrainie, czyli uważa, że pomaganie Ukrainie przez Amerykę to jest jakaś akcja y, takiej, takiej charity po prostu dla Europy i że oni to robią w interesie europejskim, a nie swoim własnym amerykańskim, to zaczynam się zastanawiać, czy jednak Biden i, i demokraci ze swoją zubożoną tęczą, e, wokeizmem i wszystkimi szkodami, które niosą światu, swojemu krajowi też, ale to jest ich problem, nie nasz, czy oni mimo wszystko nie są lepsi, lepsi. Ale to chciałem zwrócić, to, to mogła być nawet zresztą sprowokowana przez Macrona, czy przewidziana przez Macrona reakcja, no bo o nic innego w końcu Francji nie chodzi, jak nie o to, żeby Ameryka przestała tak bardzo pomagać Ukrainie i żeby Rosja mogła wymusić na Ukrainie jakiś pokój, który już Chiny zapowiedziały, że będą się starać o to, żeby właśnie Chiny wystąpiły jako pośrednik, a silnym argumentem, jaki mają, że oni obiecują, że jak oni zmuszą Ukrainę do zaaprobowania części postulatów rosyjskich, czyli na przykład tego, że Krym zostaje pod okupacją i Donieck, a Rosję też zmuszą do akceptacji jakichś tak, bo rzeczywiście jako jedyni mogą to chyba w tej chwili zrobić, to w zamian za to, znaczy marchewka przy tym jest taka, że zainwestują w Ukrainę i będą patronować odbudowie Ukrainy. Patronowanie odbudowie Ukrainy polega nie tyle na pieniądzach, które się tam włoży, chociaż oczywiście to jest też kwestia ogromnych zysków, które sobie wszyscy obiecują po odbudowywaniu Ukrainy, ale przede wszystkim chodzi o to, że nie zacznie się odbudowa Ukrainy, zanim ona nie będzie miała gwarancji, że Ruskie jej znowu nie napadną. No te gwarancje można uzyskać na trzy sposoby. Rozgonić Rosję do gołej ziemi, trochę trudne, chociaż to byłby wariant optymalny.
Przyjąć Ukrainę do NATO, takie poważne NATO, prawda, które daje gwarancję, że sobie, nie, nie to, co Macron mówił, że śmierć mózgową przeszło, to też dodajmy do listy jego poczynań. Albo trzeci wariant, mogą to zagwarantować Chiny, rzeczywiście. Więc być może Macron ma tutaj wyrachowanie, a być może żaba po prostu nie może ścierpieć, że nie jest mocarstwem i strasznie chce nim być, nawet jeżeli tylko ma być udziałowcem w większym, bardziej obszernym mocarstwie, jakim ma być państwo europejskie z dominującym udziałem kapitału niemieckiego. W każdym razie te wszystkie rzeczy, jak staram się tu Państwu pokazać, wydają się ze sobą bardzo poważnie połączone, zaplątane i, i nawzajem się na siebie oddziałujące. No i teraz to, co najważniejsze, proszę Państwa, cieszmy się z tego. Znaczy, mam wrażenie, że po pierwsze, to, co robi Macron, dokładnie zgadza się z tym, co opisałem w książce Wielka Polska. Jest jednym z czynników budujących Wielką Polskę, czy raczej umożliwiających nam, jeżeli się nie okażemy niegodni czasów, w których żyjemy, umożliwiający nam budowanie polskiej sprawczości, polskiej e, odmienności, polskiej Polski, która będzie ważna, a nie będzie przyczepką do tego, jak myśli obecna elita polityczna Polski, że tylko gdzie by się przykleić. Jedni mówią do Unii Europejskiej, do Niemiec, drudzy mówią do Ameryki, a chodzi o to, żeby się nigdzie nie przyklejać. Ale żeby się nigdzie nie przyklejać, to najpierw musimy odkleić od Unii. Żeby się odkleić od Unii, musimy wiedzieć, musimy wiedzieć, musimy mieć, przepraszam, e, mocne wsparcie sojuszników amerykańskich, którym możemy zbilansować e, utratę wsparcia czy, czy straty przejściowe, które będą związane z polexitem. No i ta perspektywa uzyskania takiego poparcia się przybliża, ponieważ nikt lepiej Amerykanom tego nie uświadamia niż to, że są na sprzecznych, kolizyjnych kursach zachodnia Europa i Stany Zjednoczone. To oczywiście nic nowego. To już Scholz wielokrotnie pokazywał i cała sprawa na Ukrainie pokazuje, że nie ma wspólnych interesów między Ameryką, która chciałaby zachować Europę w swojej strefie wpływów i dzielić świat dalej na, jak to ona nazywa, obóz demokratyczny i reżimy, e, a, a, ale <laughs> z drugiej strony dla nas, Dla nas w każdym razie, już rzucając, poniechając tego wątku, dla nas, proszę Państwa, jest nowe czy nie nowe, jest to ważne. To jest kolejny krok pokazujący, że jest miejsce na polską ważność. Dlatego powiadam, w dobrym momencie jest Mateusz Morawiecki w Stanach Zjednoczonych, dlatego powiadam, dobrze się stało, że Macron im ten policzek wymierzył i uświadomił, że nie mają sojusznika stabilnego, trwałego w Niemczech i Francji. Macron gra głupiej niż Niemcy. Niemcy są bardziej, jak to oni po krzyżacku, cwani, prawda, żeby jednocześnie chcą być tym głównym yy, sojusznikiem Ameryki w Europie, ale jednocześnie tym głównym wasalem Chin, bo Rosja już została sprowadzona. Wszystko to, proszę Państwa, dzieje się w momencie, kiedy, przypomnę, wybory przed nami, a te wybory to też będzie trochę taka proxy war. Czy Niemcom uda się tu zainstalować władzę, która będzie wobec nich posłuszna, czy jednak Amerykanie nie pozwolą na to, żeby Niemcy rządziły Polską i udzielą wsparcia tym, którzy rządzą obecnie w najgorszym wypadku, a w jakimś lepszym, może, może jakimś innym jeszcze siłom politycznym, które będą trzymać Polskę na kursie dalej odchodzenia od Unii Europejskiej. W każdym razie pamiętajmy o tym, że te polskie wybory w tej sytuacji geopolitycznej to też jest proxy war, część wojny zastępczej. W tym wypadku już nie między Ameryką a Chinami, bo ta się toczy zbrojnie na Ukrainie, tylko między eurokracją a Stanami Zjednoczonymi, bo ta toczy się w gabinetach, w ukryciu, tak jak pamiętacie Państwo Tolkiena, wojnę między goblinami a krasnoludami, która się przez wiele lat toczyła, ale głęboko, głęboko pod ziemią, gdzieś tam w pieczarach, jaskiniach, więc ludzie żyjący na powierzchni o tym nie wiedzieli. Troszkę tak jest z tą wojną amerykańsko-europejską. Ale jeśli Państwo przyjrzą, to zobaczycie, że to wszystko, co Państwu tu tłumaczyłem, a co jest tylko częścią refleksji, do jakich skłania nagła, ale przecież spodziewana deklaracja prezydenta Francji o neutralnej strategiczności Unii Europejskiej w starciu Chin z Ameryką i potrzebie wyzwolenia się spod amerykańskiej dominacji, jest tylko naprawdę drobna część tego, co z tej deklaracji wynika.